Moi drodzy, na kanale Analiza Ekstra często podajemy jakieś plotki, często przedstawiamy takie luźniejsze rzeczy. Po to powstał ten kanał. No i jeżeli traktować to jako plotkę, to ja Wam powiem taką plotkę. Mamy tutaj dziennik Super Express przed sobą z porannego przeglądu prasy. No i czytamy w nim, że gigantyczne podwyżki emerytur otrzymają Donald Tusk i Jarosław Kaczyński. Wiem, że tutaj wielu emerytów ogląda kanały Analiza Polityczna. I myślę, że chcieliby się dowiedzieć, jeżeli nie oglądali naszego przeglądu prasy, jakie emerytury mają najważniejsi polscy politycy i jaką dostaną podwyżkę. To jest chyba dla Was ważne, żebyście sobie zweryfikowali, jakie Wy waloryzacje emerytur, drodzy widzowie, będziecie mieli, jeżeli pobieracie emerytury. I moi drodzy, z tego tekstu wynika, że w tym roku Donald Tusk otrzyma 600 zł waloryzacji emerytury, a Jarosław Kaczyński otrzyma 570 zł waloryzacji emerytury. Czy wy tyle dostaniecie? Ciekawe, prawda? I według tych danych dziennika Super Express po podwyżce Jarosław Kaczyński będzie otrzymywał z ZUS-u emeryturę w wysokości 10 940 zł. Fiu, fiu, sporo, prawda? Donald Tusk z kolei będzie otrzymywał emeryturę w wysokości 11 560 zł, czyli więcej niż Jarosław Kaczyński. Natomiast to jeszcze nie jest koniec Donalda Tuska, bo Kaczyński to tylko będzie miał to 10 tysięcy swoje. Natomiast łączna emerytura, jaką Donald Tusk otrzymywał w roku 2023, czyli polska emerytura plus emerytura z Unii Europejskiej, bo on otrzymuje emeryturę z Komisji Europejskiej, wynosi w przypadku Tuska, wynosiła, bo teraz będzie miał więcej, 27 900 złotych. Taki to pożyje, prawda? Tylko co ma powiedzieć emeryt, który otrzymuje najniższą emeryturę i musi przeżyć w Polsce, w której jest coraz drożej i leki kosztują coraz więcej? Trochę to jest bolesne, że my stale mierzymy się z tym problemem. I na jedno zawsze się irytowałem, jak się wypomina politykom ich emerytury, ich pensje. Ale do licha ciężkiego. Ci politycy, którzy zarabiają bardzo dużo, mają wysokie emerytury, w żaden sposób przez ostatnie 30 lat nie rozwiązali trudnej sytuacji polskich emerytów, którzy mierzą się z problemami z miesiąca na miesiąc, którzy do tej pory często żyją od pierwszego do pierwszego. Próbowały to rozwiązać rządy Prawa i Sprawiedliwości poprzez 13., poprzez 14. emeryturę, poprzez wyższe waloryzacje, ale to było wciąż za mało. Obawiam się, że obecna władza będzie dążyła do ucięcia tych wszystkich rzeczy, które wprowadzało PiS i emerytom będzie po prostu ciężej. No, natomiast, jak widać, nie wszystkim, bo politycy o siebie zadbali.